Witam Was, moi drodzy, w mojej kuchni. Dzisiaj dosyć treściwy, a jednocześnie dietetyczny krupnik na podrobach, a konkretnie na żołądkach. I to będą żołądki z indyka. Bardzo fajne mięso. Zobaczcie, jak to się fajnie przyrządza. Cały przepis robi się dosyć szybko. On jest rozwlekły w czasie, ponieważ żołądki gotują się dosyć długo, ale cały przepis robi się szybko, czyli w międzyczasie, kiedy to się wszystko gotuje, my mamy mnóstwo, mnóstwo czasu na różnego rodzaju rozrywki albo też zajęcia domowe zwykłe, więc zapraszam Was. I tu widzimy wszystkie produkty, jakie są potrzebne, ale musimy zacząć od naszego mięska, czyli żołądki. W tym przypadku już mówiłem, że to będą żołądki drobiowe, ale to są żołądki z indyka. Oczywiście indyki to drób, to wiemy. No i kasza, cała szklanka kaszy, tak jak tutaj widzicie. Tutaj przygotowałem gałkę muszkatołową, odrobinkę szczyptę tylko do smaku będziemy dodawać. Kilka ziarenek kminku też wrzucimy, też tylko do smaku. No i warzywa. To są wiosenne, przepiękne warzywa. Zobaczcie, cudowny młody seler, młody por, dużo zieleniny, młoda pietruszka z nacią. Marchewka też jest młoda, ale jest duża. Szukajcie dużej, wybierzcie jak największą marchewkę. Może nie olbrzymią, ale jak największą marchewkę, właśnie po to, żebyśmy mogli później ją pokroić i żeby nam się pięknie komponowała do zupy. No i cudowna rzecz jeszcze, to są jesienią zbierane piękne leśne podgrzybki i przyprawy, oczywiście sól, pieprz i śmietana, jak ktoś lubi, żeby zabielić sobie całą zupkę na talerzu. Ponieważ żołądki to jest twardy temat, <laughs> długo się gotują, to na początek na zimną wodę i podpalony już pod garnkiem gaz wrzucamy te żołądki spokojnie, żeby gotowały się jakieś pół godziny, dobre pół godziny, same tylko i wyłącznie. A po tej pół godzinie będziemy wrzucać warzywa i to wszystko dalej gotować jeszcze godzinę, a może nawet dłużej. W międzyczasie zagotowujemy wrzątek i namaczamy nim nasze grzyby. Tak, zalewamy pełną szklankę, później tą wodę od grzybów oczywiście wlejemy do bulionu. No minęło 25 minut, żołądki już się tutaj solidnie obgotowały. Zobaczmy, o, już są takie kurcze dobrze ugotowane, ale na pewno twarde, dlatego że żołądki naprawdę gotują się bardzo, bardzo długo. I teraz wrzucamy warzywa, czyli wrzucam marchew, oczywiście selera w całości razem z łodyżką i z zieleniną, to samo z porem. I na koniec pietrucha. Proszę bardzo, teraz to wszystko tu trzeba upchnąć, może nie palcem, bo <laughs> trochę byśmy się poparzyli, ale wystarczy w taki sposób. Tak, niech to tam się zmieści, tak jak Wam się uda, nie ma tutaj kłopotu. I teraz możemy już posolić półtorej łyżeczki takiej solidnej, popieprzymy to też sporo. Tak jak powiedziałem, doprawię to odrobiną gałki muszkatołowej, ale nie za dużo, taka szczypta, zobaczcie. I dosłownie kilkanaście ziarenek kminu, nie będziemy przesadzać, bo to jest przecież zupa, a nie porządny gulasz.
Na razie to przykryję. Żeby dopełnić smaku naszej zupce, naszemu krupnikowi, zrobimy jeszcze coś takiego. Wyjmiemy grzyby, które się już lekko podmoczyły, już są miękkie, ale nie tak miękkie, żeby można było je jeść, więc musimy je gotować. I teraz kroimy je na cienkie, właśnie takie słupeczki, żeby w zupie były mięciutkie i zdatne do jedzenia. I teraz te grzyby wędrują oczywiście do garnka. No i co jeszcze? Został nam przecież wywar z tych grzybów. Też go tu wlewamy, bo on jest bardzo, bardzo aromatyczny. Lekko zamieszam, przykrywamy i gotujemy to ponad godzinę. Wiecie co, pomyślałem sobie jeszcze, że bardzo dobrze smak tej zupki poprawi prażona cebulka na ogniu. Auch, jeszcze <laughs> właśnie dlatego ją teraz tak obrabiam i za chwilę wrzucę ją do garnka. A oczywiście w spisie składników zobaczycie ją też. No już gotowało się godzinę i 15 minut. Zaraz sprawdzimy, czy żołądki są miękkie i dobre, ale tutaj na łyżce mam ten bulion, ten wywar i zobaczę, jak on jest w smaku, czy jest słony, czy jest pieprzny i w ogóle czy jest dobry. O, coś się tu wylewa. O, dobry, ale to nie jest rosół, słuchajcie. To smakuje zupełnie inaczej i właśnie tak, jak powinno. Bulion jest cudowny, a teraz sprawdzimy właśnie żołądki. Biorę oczywiście patyczek z ostrym końcem, wyławiam jednego żołądka na wierzch tutaj i zobaczymy, jak wchodzi. O, nic nie wchodzi. O, wchodzi dobrze, jest mięciutki, super, dobra, wyjmujemy to wszystko. Najpierw wyjmujemy te warzywa zielone, pietruchę i seler. Zostawiamy tylko marchew na razie i wyjmuję też cebulę oczywiście. Teraz na drugą michę wyjmujemy pozostałe rzeczy, czyli marchew i żołądki. A jak grzyby się trafią, to też nie przeszkadza. I właśnie w tej chwili wsypujemy do garnka kaszę. Pamiętajcie, żeby ją zamieszać. I teraz tą michę, która zawiera marchewkę i żołądki, wystawiamy na dwór, bo tam jest lepszy przewiew powietrza i wszystko nam szybciej wystygnie. Nie musi to stygnąć do końca, ale tak, żebyśmy mogli wziąć w ręce. Te produkty już dosyć fajnie przestygły, a jeszcze kasza mi się nie zagotowała, więc co robimy? Kroimy to w słupeczki, takie drobne słupeczki, czyli o, widzicie, tak? Jak coś nie wyjdzie, to naprawdę nie ma się co przejmować. Jeszcze tego nie wrzucam prosto do garnka, tylko wrzucamy na miskę. Marchewka już załatwiona, więc zabieram się za żołądeczki. Mięciutkie, fajniutkie, naprawdę super. Jak mamy taki kawałek szerszy, a w zasadzie wszystkie takie są, to tniemy na takie plastereczki i to jest bardzo ważne, bo chcemy mieć taki makaron, powiedzmy, o, z żołądków. I to się fajnie komponuje w naszej kaszy. Ale ja sprawdzę, co się dzieje tutaj z kaszą. O, zaczyna się powoli rozklejać, to trzeba już teraz uważać. Jeszcze twardawa, ale włączam gaz, dlatego że kasza sobie dojdzie sama. Jakieś 5 minut będę jeszcze kroił żołądki i to wystarczy, a później jeszcze chwilę gotujemy, więc będzie dobrze. No już wiecie, o czym mówiłem, jak myślałem, że nasza zupa będzie i treściwa, a jednocześnie chuda, dlatego że żołądki nie zawierają tłuszczu, mamy dużo warzyw, no i wspaniałe mięsko. Podpaliłem ponownie gaz pod naszą zupką z kaszą i wrzucam te wszystkie cudowne sprawy tutaj.
Zobaczcie, jakie to będzie gęstawe, mięsiste. Na pewno będzie pyszna. I teraz 5 minut to wszystko gotujemy, nie więcej i koniec. No, zobaczcie, zupka się zagęściła, ponieważ kasza zaczyna się już powolutku rozklejać. Kończymy, nakładamy. Do tak przygotowanego talerza, pięknie parującego, wrzucimy kleksa śmietany. Ci, co lubią, to docenią oczywiście. I jakiś kawałek zieleninki, żeby to ładnie wyglądało. Przyjrzyjcie się z bliska temu cudownemu daniu. Tak po prostu można zrobić zupę z niczego praktycznie, po taniości i bardzo smaczną.
Proste i tanie składniki, bardzo fajny smak, doskonały bym powiedział, dobrane są te wszystkie rzeczy do siebie odpowiednio. No i widzieliście, jak to pięknie też wygląda. Zapraszam Was na mojego wideobloga, na mojego YouTube'a. Zobaczcie, co robię na Facebooku i co tam mogę Wam pokazać. Jakieś zdjęcie możecie dokleić swoje albo coś takiego. Szukajcie też mojej strony internetowej środagotuje.pl i tak ma być. Cześć!